Witamy.
Witamy.
Witamy serdecznie.
Tak.
Jesteśmy znowu na polu.
No, a dzisiaj będzie się lepiej chodzić.
Możliwe, że będzie się lepiej chodzić. Mamy przetalerzowane pole. Zadzwonił nam pan rolnik, że możemy przyjechać już, bo nie będzie tych kłączów. Ale
Ale nie wiadomo ile. <laughs>
Barbara twierdzi, że nie będzie padać. Słychać pioruny. Dobra, lecimy. Najwyżej nie będzie filmiku.
Do zobaczenia, aby co.
Basia pomknęła na dół. Przegoniła nas burza na chwilę. Nie zdążyliśmy za bardzo wejść na pole. Jak czasnął piorun, ja nie wiedziałem, że czarna umie tak szybko biegać. A teraz z dziureczki wpadła mi monetka. Tylko hmm, gdzie ona jest? Gdzieś ją tu jest. Zajechana jakaś. Obstawiam, że to fenole były zjedzona strasznie. Jest zajazd, jest zajazd. Do następnego dołeczka.
Pierwszy sygnał. Coś takiego wpadło. To jest chyba guziczek, o. O, guziczek. Nie jest w dobrym stanie, ale, ale to zawsze guziczek. Do zobaczenia. Zobaczcie, co teraz wykopałam. Niby polmos, ale zobaczcie, z którego roku. tysiąc osiemset dwudziesty siódmy. Ja nie mogę. Ale nawet w takim dosyć fajnym stanie. Zobaczcie. Hm. No proszę. No to do następnego. Co zaczyna kropić. Niedobrze. Dobra, uciekam.
Taki dołek. I z dołka wpada coś takiego. Nie mam pojęcia, co to jest. Naprawdę, jakieś coś od czegoś. Drugi fant. Super. A Basia gdzieś tam na dole. Jest kolejny dołeczek. I jest monetka. A tą monetką jest pięć groszy.
Czyli jak znam życie, czterdziesty dziewiąty. Także serdecznie pozdrawiamy pana Antoniego. No i do następnego dołka.
No, jest w końcu monetka. Wezmę ją wyczyszczę, ale znając życie nic na niej nie będzie widać. Bo takie monety stąd wychodzą. No, zaraz się włączę. Ja na niej nic nie widzę. Może ja nie widzę, bo ślepa jestem. Nie wiem. Nie będę zgadywać, co to jest, bo ja nie widzę. Może później będzie napisane, co to jest. Dobra, idę dalej, bo kropi. Tam chodzi Grzesiu. Nie wiem, czy widać, jak pada wiosenny deszczyk.
Kolejny dołeczek i wpada tubka. No, tubeczka musi być, a jakże. No to do następnego. Kolejny dołeczek. Ale mi się tu coś wzbudza. Wydaje mi się, że może to być monetka, ale mogę się mylić. Co to jest? Kurde. Takie strasznie zarośnięte. Co to jest? Spróbuję to oczyścić, bo nie umiem tego odkleić. Nie mam pojęcia, co to jest. Oderwało się to. Chciało to być razem. Tak to wyglądało, ale nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. No to co? Do następnego dołeczka.
Teraz mi wyszło coś takiego. Nie wiem, co to jest. Może guzik? Nie wiem, muszę to wyczyścić. Może jakaś blaszka. Dobra, zaraz się włączę. No, wygląda to jak guzik. O. Taki zajechany guzik. Pewnie miał jakąś górę tutaj. Już jej nie ma po prostu. Uszka też. Dobra, leci, lecę dalej.
Kolejny dołeczek. I tym razem wpada kawałek dupeczki od łuski myśliwskiej. Fajnie.
Przynajmniej coś innego niż kapsloki, rozerwane puszki, bo tego tu jest dużo. Dwa korki razem z szyjkami z butelek z wódeczki. No działo się tu, działo, działo. To do następnego.
Zobaczcie, co ja znalazłam. Super fant. Wyczyściłam go. Wygląda na jakąś przypinkę. Ale nie wiemy, co to jest. Poszukamy w domu, chyba że ktoś z Was będzie wiedział, to proszę dać znać w komentarzu. Ale mega, mega fant. Bardzo mi się podoba, bo ja lubię takie rzeczy. Super. Tak to pięknie będzie wyglądać. Ja jestem już zadowolona. <laughs> Super. <laughs> Do następnego.
Kolejny dołeczek. I tym razem jest, jest jakiś moniak w grudce. To już na pewno będzie moniak. Proszę. Są ząbki. Czyli będzie jakiś P R L. Dobra, czyścimy. No i po wyczyszczeniu złotóweczka. Pięknie. Rocznik siedem cztery. Widać czy nie widać? Jest siedem cztery. Także pozdrawiamy wszystkich z rocznika siedemdziesiąt cztery. Do następnego.
A teraz znalazłam coś takiego. Mi się wydaje, że to jest stare zapięcie od wychodka albo od szopki, nie wiem. No coś takiego. Dobra, lecę dalej. Z takiego domka co mi wyszło? O, kawałek tubki na ból dupki. Tam chodzi Grzesiu. Słoneczko zaczyna świecić, pogoda się robi. No i lecę dalej.
Co cię gryzie?
Komary. Mi się podobało.
Krótkie podsumowanko dzisiejszego wypadu.
Tak.
Nako- Coś tam nakopaliśmy.
Fajnie było.
Basia zaszalała z tą swoją znajdką, którą widzieliście już na filmiku u niej.
Tak.
No a co ze znajdek? No to u mnie widzieliście w większości. Złotóweczka, piąteczka, To chyba jest jakiś guzik. To nie mam pojęcia, co to jest. Może od plandeki. No i tu się coś odłamało. To było razem. Nie wiem, co to jest. No i Basi znajdki. Tutaj ma halerzyki, tylko słabo je widać.
Halerz. Bardzo słabo, ja nie widziałam. Ja ślepa.
No widać tutaj ten zarys halerza. Tutaj ma jakiś guziczek, ale nie ma tego, tej góry.
Guzik. Tutaj góry nie ma. Tu drugi guzik.
Tu jest też guziczek jakiś zajechany.
No. To nie wiem, czy to jest taki dziabąk.
Fajnie. Co, no co Basia, no. Żeby do wętla przykręcić.
Aha, no faktycznie.
No.
No i to takie coś.
Ta gwiazda to jest w ogóle mistrzostwo jakieś.
Piękna. <laughs> Jak się ucieszyłam.
Nie wiemy na razie, co to jest. Jeżeli ktoś z Was ma pojęcie o tym, co to może być, a było to raczej przypinką,
Piękną. Piękna.
to dajcie nam znać w komentarzu.
Śliczyusia.
Próbowałem to znaleźć na wujku, ale nie udało się. No i zapięcie do szopki,
Albo do kibelka.
czy do starego kibelka.
No.
No takie było do drzwi, czy płot zamknąć.
No i pełno złomu.
No złomu, wiadomo, złomu wszędzie.
No jest tego. Nie będziemy tego wyciągać po prostu.
Także taki wypadzik dzisiaj.
Mi się podobało.
Fajny, Basia ruszyła w końcu.
<laughs>
Znajdka jest świetna.
No.
Brawo.
Dziękuję.
No, dziękujemy za oglądanie, za, za komentowanie.
Tak.
Zostawcie łapkę jakąś po sobie.
Bo subika, jak ktoś ma ochotę.
I jeszcze raz Was pozdrawiamy i do następnego.
I do zobaczenia.
Enjoy the silence.